To jest książeczka przeznaczona docelowo do szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych. Oczywiście można pewne zadania realizować też w klasach młodszych lub starszych. I co tutaj mamy? Znajdziemy tutaj przede wszystkim zajęcia dotyczące bardzo trudnej kwestii, jaką jest różnica między teatrem XIX wieku a teatrem współczesnym. Co można zrealizować na zajęciach języka polskiego, wiedzy o kulturze, ba, nawet historii. Ponieważ w tej książeczce zrobiliśmy taką właśnie grę planszową. Ja ją pokażę tutaj. To jest gra, która nas oprowadza po scenach, po realiach historycznych XIX wieku, łącznie z opisami, więc można na zajęciach w ten sposób poznawać, przybliżać historię i realia, czyli zmagania z cenzurą, to, że nie było telefonów komórkowych, nie było internetu, a teatry, które przyjeżdżały do Tomaszowa, musiały tą trasę sobie zaplanować i to musiało wszystko się odbywać. Ba, odbywało się to przy udziale tak naprawdę często amatorów, przy wypożyczaniu scenografii, strojów, gdzie się dało, więc była to praca bardzo wymagająca przede wszystkim sprytu, bo tak te teatry działały. I tutaj udało nam się stworzyć zajęcia dotyczące takich teatrów objazdowych, czyli jak one funkcjonowały. Posługujemy się też trochę komediantką Reymonta, jako kontekstem takim literackim, ale przede wszystkim techniką improwizacji, czyli odgrywania scenek, wchodzenia w rolę, prostych zabaw, które można zrobić z amatorami. Mamy zajęcia też dotyczące tego, jak wyglądała scena pudełkowa w teatrze XIX wieku, czyli wszyscy poloniści, którzy przerabiają Balladynę Słowackiego, mają jakby też taki gotowy pomysł na zajęcia, gdzie czytamy didaskalia z Balladyny i przekładamy je na formę teatru zrobionego z kartonu, ale też przede wszystkim jest to bardzo cenne, jest opis dokładny sceny pudełkowej z rysunkami, więc można dokładnie sobie to przyjrzeć. Koleżanka, która to tworzyła, pracuje w Teatrze Lubuskim w Zielonej Górze i wykorzystuje rysunki i przede wszystkim opisy, oprowadzając grupy po teatrze. Także jest to taka forma też na lekcję plastyki do wykorzystania. Co tu jeszcze mamy? Mamy rozdział poświęcony Zygmuntowi Różyckiemu, poecie tomaszowskiemu, ale też aktorze, który był też aktorem, amatorem.
I tam są zajęcia z twórczego pisania, z wypełniania, dopełniania wierszy, ale też jest przede wszystkim każdy z tych scenariuszy jest przygotowany opis, więc tak naprawdę nauczyciel wystarczy, że przeczyta i sobie jest w stanie przeprowadzić zajęcia. Mikołaj, który tutaj nam jest specjalistą od filmu, przygotował rozdział dotyczący związków teatru i filmu i przede wszystkim jak przygotować dioramę. Dioramę, czyli jakby te formy wykorzystywane w scenografii, które można przenieść, a przede wszystkim doświadczyć, bo co innego jest opowiedzieć młodzieży, a co innego zrobić. I mamy też rozdział dotyczący Stanisława Wilczyńskiego, Teatru Robotniczego w Tomaszowie, a przede wszystkim tego, że Stanisław Wilczyński, o którym też mało, mało, znacznie za mało jeszcze Tomaszowian wie, prowadził teatr w getcie w Dachau i tutaj są zajęcia w obozie, a przepraszam, ale myśl była jakby wokół obozowych tematów. I tam jest historia przywołana, którą można zrealizować na podstawie Gustawa Morcinka, który to uwiecznił i znaleźliśmy nazwisko tomaszowskiego artysty w listach z Morwy. I udało nam się dojść do podręcznika aktorskiego, jednego z XIX-wiecznych, który wywołuje sporo emocji, ponieważ jest przezabawny dla nas, ale wtedy był traktowany bardzo poważnie. I tutaj zaproponowaliśmy między innymi w tym zeszycie taką zabawę polegającą na odgadywaniu emocji zgodnie z tym, jak radzono grać w XIX wieku. Więc ja proponuję po prostu w warunkach szkolnych byśmy to skserowali, rozdali. Tutaj po prostu podamy do przeczytania. Proszę sobie przeczytać opis po cichu, nie zdradzać nam, z podręcznika aktorskiego tutaj. Co ma pan wykonać? Duma? Tak, a wiecie, jak to powinno być prawidłowo? Sprawdźcie, czy pan wykonuje dobrze wszystkie ruchy. Cała postać wyraża spokój, w którym przewija się entuzjazm. Tułów zupełnie swobodny, ruchy pełne, ramiona nieco naprzód, ręce oddalone od tułowia, dłonie otwarte. Tylko muskuły rąk naprężone, gotowe do czynu. Dalej, nogi siłą swą, nie ciężarem oparte na ziemi. Głowa podniesiona, czoło jasne, wygładzone, brwi podniesione, wargi lekko zwarte. Uwaga, teraz bardzo ważna informacja, patrzymy, czy pan dobrze to wykonuje. Przy czym dolna warga wystaje cokolwiek naprzód.
To jest podręcznik Stanisława Trapszo, Anastazego, przepraszam, Trapszo. Stanisław i Anastazy Trapszo byli braćmi. Stanisława widzieliśmy w filmie, Anastazy też był, ale był parę miesięcy wcześniej, nie z zespołem Za Polską. To teraz może panu już dziękujemy, teraz poprosimy. Tutaj było określone to jako duma. Z tego względu, że w podręczniku Anastazego Trapszy te emocje i stany, na wszystko jest recepta, na różne przypadłości, różne stany, więc on tak różnie mieszał. Czasami nazywał na przykład to stanem fizjologicznym, cierpieniem, ale czasami była emocja, czasami to po prostu były sposoby umierania, tak? I podawał, jak umiera.
Zdenerwowanie.
Tak, niepewność. A jeszcze jakie inne propozycje?
Panika.
Rozdrażnienie, panika. No, według Anastazego Trapszo jest to roztargnienie. Żeby było dla pewności. Wzrok błądzący i usta rozwarte. Ruchy nieokreślone i bezmyślne. Chwytanie tego, co niepotrzebne. Chód nieregularny i bezcelowy. I tych emocji tutaj wypisaliśmy kilkanaście, także to można na zajęciach sobie pokserować, wydać. Otóż w tym zeszycie między innymi jest na przykład takie zadanie pokazujące, czym się różniła interpretacja tekstu w XIX wieku od współczesnej. Więc tak jak w XIX wieku moglibyśmy sobie wyobrazić na przykład fragment balladyny przeczytany w ten sposób.
Wiatr goni za mną i o siostrę pyta. Krzyczę, zabita, zabita, zabita.
Współcześnie ten tekst można zrobić z tym tekstem coś, co pewnie nie wiem, czy Słowacki to pewnie się w grobie przewraca. Pani zaproponuje nam swoją interpretację.
Wiatr goni za mną i o siostrę pyta. Krzyczę, a zabita, zabita, zabita. Wiatr goni za mną i o siostrę pyta. Krzyczę, zabita, zabita, zabita.
Wiatr goni za mną i o siostrę pyta, krzyczę, zabita, zabita, zabita. Drzewa wołają, gdzie jest siostra twoja? Chciałem krew obmyć błękitnego zdrowia.
W szkole można to wykorzystać, nawet jeżeli Państwo realizują ścieżki regionalne, bo jest też taka fajna rzecz, mamy mapkę z miejscami, gdzie istniały sceny, więc można to spokojnie wykorzystać. Przejść się nawet z młodzieżą po mieście, przyjrzeć się, jak wygląda budynek włókniarza, może jakaś data jest na budynku.
Po prostu zachęcamy do tego. Mamy nadzieję, że to nie będzie wykorzystane i że przynajmniej, znaczy zapewniam do tego, że te zadania są wykonalne. Z tego względu, że akurat autorami są osoby, które pracują, prowadzą zajęcia, więc zachęcam. Publikacja jest bezpłatna. Można wziąć nawet dla kogoś, ale warunek jest taki, żeby trafiło to do rąk osób, które to wykorzystają.